Konkurs językowy Pokaż nam język odbywa się po raz 12. Jest to konkurs organizowany przez Wyższą Szkołę Bankową. Przez ostatnie 12 lat cieszy się dużym powodzeniem wśród uczniów szkół średnich, dla których motywacją z pewnością jest nagroda główna, czyli kursy językowe w szkole Empik, bądź też rok studiów w Wyższej Szkole Bankowej za darmo. Myślę, że w kolejnych latach ten konkurs będzie się cieszył rosnącą popularnością.
Witam. Tematem wykładu była podróż po Wielkiej Brytanii. Przedstawiliśmy najciekawsze punkty i elementy kraju Wielkiej Brytanii i wydawało mi się, że młodzież była bardzo zainteresowana, aktywnie uczestniczyli, odpowiadali na nasze pytania, więc wydaje mi się, że wykład przebiegł pomyślnie.
Powiedz mi, jak się czujesz po pierwszym etapie konkursu?
Myślę, że było ok. Dosyć dużo pytań z kultury, historii, mniej z gramatyki, a oczekiwałem więcej, ale myślę, że w porządku. Nie było aż tak ciężkie, jak się spodziewałem.
Pierwszy etap to był taki jeszcze w miarę, że tak powiem, ale tutaj tu nas zaskoczył jednak trudność pytań o kulturoznawstwo.
No są takie mieszane uczucia, bo nie wiem, jak mi poszło. Pierwsza część ta językowa była prosta. No tak, prosta. W stosunku do tej drugiej, co były pytania z Ameryki, o pytania z wiedzy o Wielkiej Brytanii, no już były trudniejsze.
Nie najgorzej, chociaż no, w wielu pytaniach musiałem strzelać.
Nasza komisja sprawdziła około 200 prac. Test był trudny, zresztą jak zwykle, ponieważ musimy wybrać najlepszych.
Czy jest szansa na finał?
Uważam, że ciężko jest powiedzieć. Czuję, jakbym całkiem nieźle to napisał, ale nie wiem po prostu, jaka jest konkurencja, jak poszło innym osobom, prawda?
Zobaczymy po wynikach, ale wydaje mi się, że jest bardzo mała taka szansa.
Powiem tak, że wolę się na nic nie nastawiać, a jak będzie szansa, to super.
Jest duża konkurencja i no zobaczymy, nie jestem pewien. No.
Ja jestem bardzo ciekaw, czy ktoś dostanie 100% z tego.
Punktacja wygląda tak, że test jest punktowany na 100 punktów, natomiast najlepsza osoba, która do tej pory się objawiła, zdobyła punktów 80.
Męski zespół przywiozłem. Uczestnicy kółka języka angielskiego, dodatkowe zajęcia, tak zwane karciane 19 godzina, na której robimy to, co właśnie tu było sprawdzane, czyli dobra gramatyka, dobre słownictwo, elementy kulturowe. I nie są to, proszę Państwa, przyszli studenci filologii angielskiej, to są przyszli inżynierowie, lekarze, matematycy.
No i teraz Państwo już wszystko wiedzą. Pierwsze miejsce pani Klaudia Babraj.
Super, jestem w ogóle zaszczycona, że miałam szansę, żeby wystąpić tutaj w tej debacie. No pytania nie były łatwe, na pewno nie były łatwe. No, miałam problem, żeby odpowiedzieć z nimi po polsku.
Troszkę wystaje ponad grupę. Jest już w klasie drugiej, w związku z tym drugi rok się uczy angielskiego i na dzień dobry przyszła na najwyższym poziomie w szkole, bo mamy jedną grupę, która jest na upper intermediate i to jest właśnie ta grupa i ona tam odstaje razem z kolegą, który, kurczę, niestety się nie załapał, bo pewnie by się lali w tej debacie jak nic. Będziemy się na pewno mocno przygotowywać do superfinału.